Zastanawiałeś się, dlaczego niektórzy potrafią obrać konkretny cel i dążyć do niego zupełnie bez problemu? Na pewno ktoś w Twoim otoczeniu określił sobie jakieś wyzwanie, jakiś cel i osiągnął go zupełnie bez problemu, a Ty byłeś zdziwiony, jak on to robi bez żadnego wysiłku. Dla przykładu ktoś chce schudnąć dziesięć kilogramów i patrzysz na niego i widzisz, jak chudnie z uśmiechem na twarzy i nie przynosi mu to żadnego wysiłku. Robi to tak, jakby robił to całe życie. Dlaczego niektórym osiąganie celów przychodzi tak łatwo, a gdy tylko ty chcesz się wziąć za siebie, to przestajesz po tygodniu i wszystko idzie w odstawkę? Kiedyś też byłem w takim miejscu i też chciałem się rozwijać. Chciałem czytać książki, chciałem chodzić codziennie na siłownię, trzymać super dietę. Ale nie wiedziałem, jak się za to zabrać, dlatego rzucałem się od razu na głęboką wodę. Chodziłem na siłownię pięć razy w tygodniu, czytałem po trzydzieści stron książki dziennie, jadłem mega czysto, ale co z tego, jak mogłem wytrzymać w takich założeniach tylko tydzień. Na szczęście, nauczony błędami, już wiem, jak to zrobić, wiem, jak dotrzymywać swoich założeń, jak wyznaczać te cele tak, żeby się ich trzymać. To trzy proste kroki, które pomogą Ci w dążeniu do Twoich celów. Krok pierwszy. Zbuduj pewność siebie małymi krokami. Problemem u ludzi jest to, że bardzo dużo osób ma niską pewność siebie, no ale nie mogli jej zbudować, bo leżeli cały dzień w łóżku, oglądali TikToka, nie robili nic produktywnego. No i w takim przypadku, gdzie dadzą sobie duże wyzwanie, nie będą w stanie w tym długo wytrwać, no bo nie są przygotowani na tak duże postanowienie. Okej, no i co zrobić w takim przypadku? Zacznij od małych kroków. Tak jak ja chciałem chodzić na siłownię pięć razy w tygodniu, jeść super mega i w ogóle i nie mogłem wytrzymać w tych założeniach, no to coś zmieniłem. Zmieniłem ilość treningów z pięciu na trzy. Zamiast od razu rezygnować z ze śmieciowego żarcia, ze wszystkich złych rzeczy, które jadłem, postanowiłem ograniczyć to po prostu. Takie niby małe zmiany pozwoliły mi na wytrwanie przez dłuższy czas w tych założeniach, a to, że w nich wytrwałem, dało mi satysfakcję i motywację, żeby zacząć wymagać od siebie coraz więcej. No i w taki sposób z trzech treningów w tygodniu zrobiły się cztery. Z ograniczenia przetworzonego żarcia zrobiło się to, że właściwie nie jem nic przetworzonego, a jeśli już, no to rzadko. Jeśli sprawisz, że twoje założenia i cele nie będą tak bardzo wysoko, tylko zrobisz je realistycznymi, to wyrobisz w sobie też nawyk. I teraz przejdźmy do drugiego kroku, którym jest wyrobienie w sobie nawyku. Tak jak codziennie myjesz zęby wieczorem i nie wyobrażasz sobie pójść spać bez umytych zębów, tak samo możesz sobie wyrobić nawyk z innymi czynnościami. Dla przykładu, jeśli chcesz czytać książki, to czytaj książkę przez dwie minuty dziennie. Serio, dwie minuty. To są dwie, trzy strony. Przeczytaj dwie, trzy strony dziennie, ale rób to codziennie. Jeśli będziesz to robić codziennie, wytrzymasz dwa tygodnie. Po dwóch tygodniach wyrobisz w sobie nawyk i czytanie książki codziennie będzie już u ciebie normalnym odruchem. Jeśli już otworzysz tą książkę i przeczytasz dwie, trzy strony, to dostaniesz przypływu motywacji, a ten przypływ motywacji sprawi, Że zaczniesz czytać więcej. No i nie skończy się na trzech przeczytanych stronach, tylko na piętnastu, a piętnaście stron dziennie to już jest książka miesięcznie. Jaki będzie efekt? Wyrobisz nawyk, zaczniesz czytać codziennie i w miesiącu przeczytasz jedną książkę. W roku to już dwanaście książek. Krok trzeci. Określaj jasne cele na dzień, miesiąc i rok. Wyobraź sobie, że jedziesz autem w miejsce, gdzie jeszcze nie byłeś. No i nie wyznaczysz celu podróży w nawigacji. No i co się wtedy stanie? Zgubisz się po drodze piętnaście razy, no i koniec końców nie dojedziesz do upragnionego celu. Tak samo jest z założeniami, które sobie stawiasz. Określ jasne cele i to pozwoli Ci dążyć do nich i będziesz miał jasną wizję tego, gdzie chcesz iść i w jaki sposób to robić. Załóż sobie notatnik, w którym będziesz zapisywać swoje cele, albo kup sobie tablicę, powieś ją na ścianie i tam zapisuj to, do czego chcesz dążyć. Gdy zaczynałem przemianę swojej sylwetki, określiłem cel. Chciałem schudnąć dziesięć kilo około w pół roku. Wiedziałem, co mam robić i wiedziałem, do czego dążę. Jaki był efekt? Schudłem trzynaście kilogramów w pół roku. Każdy kilogram bliżej do mojego upragnionego celu dawał mi taką motywację, że chciałem jeszcze więcej i jeszcze więcej. Serio, można poczuć satysfakcję z robienia trudnych rzeczy i możesz to robić właśnie w taki sposób, patrząc, jak zbliżasz się do swojego upragnionego celu. Dobra, na koniec podsumowanie. Zbuduj pewność siebie w małych krokach. Określ cele, w których będziesz w stanie wytrzymać dłużej niż dwa tygodnie i będziesz w stanie je utrzymać serio przez dłuższy czas. To pozwoli Ci na zbudowanie pewności siebie, a gdy już ją będziesz miał, będziesz mógł wymagać od siebie coraz więcej. Krok drugi. Zbuduj w sobie nawyk. Jeśli wyrobisz w sobie nawyk, to będziesz bez zastanowienia i bez wysiłku dążyć do swoich celów i będziesz codziennie robić te czynności, z którymi ten nawyk zbudujesz. Krok trzeci. Określaj jasne cele na dzień, miesiąc i rok. Jeśli to zrobisz, będziesz wiedzieć, gdzie podążać, a każdy krok bliżej Twojego upragnionego celu będzie dawać Ci taką motywację, że będziesz chcieć więcej i więcej. Na koniec powiem, że jeśli chcesz rozwijać się razem ze mną, możesz dołączyć do mojego darmowego newslettera, do którego link jest w opisie. Oprócz tego zapraszam też na Instagrama i zapraszam na TikToka.